Proszę Państwa, rok temu w sierpniu została wbita tutaj łopata. Więc można powiedzieć, że ten projekt został zrealizowany w absolutnie rewelacyjnym tempie, co jest wynikiem bardzo dobrej wcześniejszej współpracy inwestora, wykonawcy i miasta, za co chcę niniejszym bardzo serdecznie podziękować, bo to można powiedzieć, że to jest przykład, kiedy zgoda buduje. Zgoda buduje i to bardzo szybko buduje, bo w rok można taki piękny obiekt zrealizować. Bardzo się cieszę, że Bydgoszcz jest tutaj w takiej awangardzie przekształceń, jakie zachodzą na infrastrukturze transportowej, ponieważ Bydgoszcz jest jednym z 6 projektów najbardziej takich spektakularnych, dofinansowywanych przez Unię Europejską, które pokazują, jak zmienia się obraz polskiej kolei i infrastruktury kolejowej. Dotyczy to dworca, który tutaj jest, jak jego funkcjonalności, ale też linii kolejowej i generalnie oferty transportu kolejowego. Także proszę Państwa, to jest bardzo miłe, że Państwo są przykładem tak pozytywnym i tak godnym naśladowania dla całego kraju. Tego Państwu